Firma Ottogi to jest firma z Korei Południowej. Ja z tej firmy miałem okazję próbować ketchup, który w swoim założeniu wydawał się być dość ciekawy, bo to był ketchup z jalapeno, no i wydaje mi się, że ten ketchup naprawdę dużo pozostawiał do życzenia. W tym wypadku jest to smak ramen z kimchi. Z tego, co wyczytałem na necie, no to to ma być pikantne, kwaśne, gdzieś tam wiadomo, ta nuta fermentacji w tym wszystkim ma być. Osobiście nie wierzę, że ten smak będzie tak aż bardzo złożony. Szczerze mówiąc, powątpiewam w to, czy w ogóle będzie tu smak kimchi, czy po prostu będzie znowu taka klasyczna, bezmyślna pikantność, mimo że gdzieś tam w necie często się podkreśla, że tak, to jest pikantne, ale jednocześnie tutaj pojawia się gdzieś tam smak kimchi. No fajnie by było, no, znaczy ta pikantność to akurat dla mnie nie jest zbyt fajna, ale fajnie jakby gdzieś tam to nie wypalało ryja i nie sprowadzało na mnie jakiejś formy cierpienia. To, co wyczytałem po necie, to podobno w tym wszystkim, w sensie w tym produkcie, są elementy suszonego kimchi, które gdzieś tam też dodają chrupkości i smaku do tego wszystkiego. Oczywiście też, żeby była jasność, ja wiem, że to jest zupka instant, ona też nie jest turbodroga, ja wiem, że cena nie zawsze wpływa na to, co otrzymujemy, ale po prostu zwracam na to uwagę, że to nie chodzi o to, że tu mam nie wiadomo jakie oczekiwania, że jeszcze chciałbym poczuć smak wywaru i tak dalej. Chciałbym poczuć po prostu zbilansowany smak czegoś pikantnego i kimchi. No kimchi też jest pikantne, ale z drugiej strony ma dość bardzo taki specyficzny smak. Oczywiście biorę też pod uwagę to, że to może być na przykład dla mnie za ostre, tak jak buldagi, bo może ktoś w buldagach jest w stanie wyczuwać te konkretne smaki. Ja nie jestem, bo wypala mi to ryj i koniec historii. Mam nadzieję, że w tym wypadku tak nie będzie i gdzieś tam będzie to smakować w miarę udany sposób. W sumie z racji takiej, że zaraz będę to przygotowywać, no można to otworzyć i zobaczyć, co nas czeka w środku. O, nie chce się otworzyć. O, dobra. No co, no w środku raczej nie ma nic zaskakującego. Jest tafla, że tak to określę, makaronu, taka typowa. No i saszetka ze smakiem i to jest koniec historii. Ja biorę się za ogarnianie, no i będziemy wiedzieć, jak to będzie smakować. Dobra, po ogarnięciu prezentuje to się tak. Oczywiście ja nie ukrywam, że dałem tu mniej wody niż powinienem, no ale jak widać intensywność koloru tej wody, tak bym to określił, jest dość duża, taki głęboka czerwień i moglibyśmy powiedzieć, że w sumie pod kątem koloru jest to dość spoko. Jeżeli chodzi o zapach, to to miało jakiś chyba większy problem z zapachem jak dla mnie. No ale przechodząc do smaku, to łączy to smak takiego no, do bólu przerysowanego, a raczej przerysowanego to za dużo powiedziane i to błędne jest określenie To jest smak kimchi, który kojarzę z tych wszystkich zupek, które próbują w jakikolwiek sposób realizować smak kimchi. I to jest taki, no, dla mnie sztuczny smak kimchi, który ze smakiem realnego kimchi ma naprawdę niewiele wspólnego, więc uważam, że tutaj jakby w smaku kimchi to przypomina randomową zupkę, która w jakikolwiek sposób realizuje ten smak. Co ciekawe, jest to też pikantne, jest to taka dość intensywna pikantność, mimo że ja nie jestem fanem pikantności, jak wielokrotnie podkreślam, to ten stopień pikantności, który tutaj jest, mimo że intensywny, to też to nie jest taki stopień, który gdzieś osadza nam się w przełyku, w gardle i tak dalej. To nie jest też stopień pikantności, który powoduje, że coś nas mrowi, tylko czujemy, że to jest pikantne i to stopniowo dość szybko zanika, co jest niewątpliwym plusem, no, ale z drugiej strony na pewno niewątpliwym plusem nie jest to, no, że otrzymujemy tak słaby produkt. No, ja może nie przejadłem w swoim życiu miliarda ton kimchi, ale mam wrażenie, że to kimchi jednak smakuje trochę bardziej intensywnie, ma dość taki bardzo specyficzny właśnie fermentowany posmak, a to, co tutaj otrzymujemy, to ja mam wrażenie, że to jest takie, nazwijmy to, jak nie wiem, są na przykład syropy i mamy na przykład, nie wiem, malinę jako owoc i próbujemy sobie tej maliny. Wiem, że do syropu dodaje się też cukier, no ale jakbyśmy w chacie sobie zrobili to z malin, no to to ma dość taki bardzo specyficzny smak. No i mamy też syrop malinowy, który jest taką, no, wariacją, to chyba też złe określenie, ale taką luźną interpretacją smaku tego syropu, no i gdzieś tam tak to się toczy i w tym wypadku ja mam wrażenie, że dosłownie tak samo ten smak kimchi tutaj został rozegrany jakby na bazie jakiegoś ekstraktu. Oczywiście, tak jak tu widać, są jakieś elementy, które wskazują na obecność kimchi, natomiast no, smakowo no, jest to taka totalnie przeciętna zupka, która w szerszej perspektywie zupełnie nic nie wnosi na mapie doznań smakowych, jeżeli chodzi o takie zupki instant. I jest naprawdę wiele innych zupek, które po prostu są lepsze.